Kimchi pochodzi z Korei. To jedno z najpopularniejszych dań w tym kraju. Nikt nie może tam uznać się za dobrego kucharza, jeśli nie umie przygotować kimchi. W Polsce jest potrawą raczej egzotyczną, ale jest łatwe do przygotowania, a przy tym bardzo smaczne. Pełny przepis wraz z proporcjami składników można znaleźć na blogu. Głównym składnikiem kimchi, a konkretnie odmiany baechu kimchi, jest kapusta pekińska. Oprócz niej użyję rzodkwi japońskiej, marchwi, dymek, imbiru, cebuli i czosnku. Dodatkowo będę potrzebował wody, brązowego cukru, sosu rybnego, mąki ryżowej i papryki gochugaru. Zaczynam od pokrojenia kapusty. Przekrajam ją najpierw wzdłuż na pół. Następnie połówki przekrajam ponownie, uzyskując cztery ćwiartki. Usuwam głąb. Jeśli w środku trafią się jakieś brzydsze liście, również je wycinam. Kroję kapustę w kawałki takiej wielkości, jakie chciałbym nabijać później na widelec. Nie ma tu większego znaczenia grubość, spotkałem się już zarówno z używaniem całych ćwiartek, jak i drobnym szatkowaniem. Solę pokrojoną kapustę. Nie ma większego znaczenia dokładna ilość soli, bo i tak zostanie później wypłukana. Ja używam około trzech łyżek. Ważne jest tylko, by przemieszać kapustę tak, by sól dotarła w jak najwięcej zakamarków. Rolą soli jest usunięcie z kapusty nadmiaru wody. W procesie osmozy woda przepływa z ośrodka o niskiej koncentracji jonów sodu w kierunku ich wyższej koncentracji. Sól znajdująca się na zewnątrz komórek kapusty jest właśnie tym ośrodkiem o wysokim stężeniu jonów sodu, więc wyciąga wodę z komórek. Dzięki temu kimchi nie będzie później pływało we własnych sokach. Mieszam kapustę co trzydzieści minut przez kolejne dwie godziny. Na dnie miski dość szybko pojawia się warstwa wody. Przed końcem solenia zabieram się za przygotowanie pozostałych warzyw. Zaczynam od obrania i drobnego posiekania kawałka imbiru. Kolejna jest cebula. Robię z nią dokładnie to samo. Obieram marchewkę. Chcę ją pokroić en julienne, czyli w słupki. Najłatwiej osiągnąć ten efekt, wycinając najpierw płaskie paski, a potem krojąc je nożem. Ja zacząłem od szatkownicy, ale paseczki były za cienkie, dokończyłem więc za pomocą obieraczki do warzyw. Krojenie paseczków wzdłuż nożem jest już znacznie prostsze.
Następnie obieram kawałek rzodkwi japońskiej. Lubię, gdy warzywa w kimchi mają różne kształty, więc rzodkiew kroję w kosteczkę. Oczywiście sposób krojenia warzyw nie ma znaczenia. Czasem wybieram plasterki, innym razem wszystko kroję w słupki. Każda partia mojego kimchi jest troszkę inna. Przygotowuję dymki. Odcinam końcówki lub korzonki i usuwam zeschłe wierzchołki szczypiorku. Kroję dymki po skosie. Uważam, że ładnie będą w ten sposób wyglądać. Ostatnim warzywem jest czosnek. Używam go stosunkowo dużo. Obieram ząbki i drobno je siekam. Warzywa są gotowe, czas zatem przygotować kleik ryżowy. Zaczynam od wlania nieco wody do rondelka. Od razu dodaję też mąkę ryżową, brązowy cukier i sos rybny. Podgrzewam wszystko ciągle mieszając. Czekam, aż mąka się skleikuje, co następuje w temperaturach od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. Jeśli kleik zrobi się za gęsty, dodaję nieco wody aż do uzyskania lepkiej, półpłynnej konsystencji. Na koniec dosypuję paprykę gochugaru. Płuczę kapustę. Zwykle wymaga to kilkukrotnego napełnienia miski wodą. Kapusta powinna być tylko lekko słonawa w smaku. Opłukaną i odsączoną kapustę przekładam do miski i dodaję wszystkie przygotowane wcześniej składniki. Kleik wraz z papryką gochugaru i warzywa. Dokładnie mieszam, by kleik pokrył wszystkie pozostałe składniki. W koreańskich przepisach można natknąć się na bogatszą paletę składników. Często stosowane są na przykład krewetki saeujeot lub inne solone owoce morza, jednak te nie są łatwo dostępne w Polsce. Kimchi jest w zasadzie gotowe, nawet bez fermentacji można je jeść. Ja jednak przełożę je do słoików. Warto zostawić w słoikach trochę pustego miejsca. Kimchi fermentuje bardzo burzliwie i często wycieka ze słoika. Czerwony sok mocno barwi niemal wszystko, z czym ma kontakt. Poza tym ma intensywny zapach. Ja jak zwykle nie zastosowałem się do własnej rady i nałożyłem za dużo, więc wszystkie słoiki pociekły. W trakcie fermentacji bakterie trawią cukry w warzywach oraz dodaną sacharozę, produkując kwas mlekowy, dwutlenek węgla i nadtlenek wodoru.
Ciężko określić, jakie dokładnie szczepy biorą udział w fermentacji, gdyż zależą one od regionu czy użytych składników. Bakterie z gatunku Leuconostoc dominują środowisko w pierwszych fazach fermentacji, później jednak różnorodność staje się większa. Różne szczepy gatunków Weissella, Lactobacillus, Lactococcus i inne, a także archeony i drożdżaki. Mimo tak bogatego mikrobiomu, kwaśne, słone i beztlenowe środowisko jest niekorzystne dla większości drobnoustrojów, więc nie trzeba obawiać się zakażenia szkodliwymi bakteriami, na przykład Clostridium botulinum. Po dwóch dniach kimchi jest moim zdaniem najsmaczniejsze. Przestawiam wtedy słoiki do lodówki, by maksymalnie spowolnić dalszą fermentację. W Korei tak przygotowane kimchi potrafi być przechowywane wiele miesięcy, podobnie jak kiszone ogórki czy kapusta w Polsce. Jednak mnie najbardziej pasuje kimchi młode. Tak wygląda moje dwudniowe kimchi. Jest pikantne, wyraźnie kwaśne, ale nadal jest w nim sporo słodyczy z nieprzefermentowanych cukrów. Pozostałe smaki i aromaty tworzą niesamowicie złożoną całość. Warzywa jeszcze są w miarę chrupiące. Taki kimchi świetnie nadaje się jako nadzienie do pierożków kimchi mandu, jako przystawka albo po prostu jako zdrowa i smaczna przekąska.